Bonjour, Łukasz Ostrowski, Sento Pewne Auta Krajowe. Dziś mam dla Was Peugeota 308 w wersji kombi. Samochód pochodzi z 2017 roku, jest z polskiego salonu, jak dotąd jeden właściciel, silnik 1.6 HDI 120 koni mechanicznych. Samochód bezwypadkowy, cały w fabrycznym lakierze. Jak możemy sprawdzić francuskie auto, czy jest w fabrycznym lakierze? Bonjour, oui oui, Zinedine Zidane. Słuchajcie, to taki kiepski żart prowadzącego jak w familiadzie na rozpoczęcie, ale tak. Auto jest takie, jak wyjechało z fabryki, przejechało 121 tysięcy kilometrów. Regularnie serwisowane, jest książka, są wszystkie dokumenty do auta, dwa klucze, karta pojazdu, dowód rejestracyjny. Tak wygląda z zewnątrz. Niebieski metalik, ciemny. Szczerze nie mam czasu czekać, aż się pojawi słońce. Wiem, że w słoneczku by wygląda ładnie, ale jest co robić. Tak Wam pokażę auto z zewnątrz. Dobra. Idziemy do bagażnika. A bagażnik w 308 całkiem spory jest. Otwórz ty się. Zobaczcie. No naprawdę, naprawdę jest godny. Siadamy do tyłu. Z tyłu też jest dużo miejsca. Ja mam 1,86 m. Fotele są pode mnie, więc można spokojnie dać do przodu. Ale i tak się można tu zmieścić, więc ja sobie zasiądę. Ciach! Zamykam drzwi. Jest to wersja wyposażenia Active. Tak ona wygląda. Tapicerka, fotele, skrzynia manualna, szóstka. O. Idziemy do przodu. Szukam klucza, żeby odpalić ten pojazd. Przez to, że mamy wersję wyposażenia Active, to mamy ten tak zwany tablet. Kluczyk, stacyjka. O właśnie. Tak to tutaj wygląda. Tutaj klucze. 121 673 km. Kierownica multifunkcyjna. 4 szyby elektryczne. Tutaj z tyłu jest tempomat. O, tak to wszystko wygląda. Jest podłokietnik, jest uchwyt na napój, klasyczny ręczny. Skrzynia szóstka, tak jak wspominałem. USB, AUX 12 V. Tutaj wyłączamy sobie start-stop. 308 po prostu. Pokażę Wam silnik.
Jak każdy Peugeot 308 są światła LEDowe do jazdy dziennej. Światła ma automatyczne, więc one się tam włączą. O, tu teraz powalczę sobie. Gdzie jest ten uchwyt? Jeszcze nie. Ale nie pokonał mnie. Tak wygląda silnik. No, drugi czy trzeci raz otwieram maskę. Nic tu nie robiłem. Jak jest brudny, tak widzicie. Tak to wygląda. Akumulator jeszcze peugeotowski oryginalny. Spoko. Maska w dół. Jeszcze szybki rzut oka. O, wychodzi słoneczko. Peugeot 308, 2017 rok. Cześć.